Opłata reprograficzna rozgrzewa ostatnio internet. Nagłówki krzyczą do nas, że zapłacimy więcej za smartfony, nie wgłębiając się jednak zbytnio w samą istotę tej opłaty. Dlatego postanowiłem w skrócie opowiedzieć Wam, czym jest ta opłata reprograficzna. Zapytałem też przedstawicieli ZAiKS-u oraz Stowarzyszenia Stop ACTA dwa o to, czy faktycznie zapłacimy więcej za smartfony. Jeśli tak, to dlaczego? Cześć, jestem Marcin, oglądasz Ton Składowy. Opłata reprograficzna inaczej jest nazywana opłatą za czyste nośniki, a kiedyś nawet opłatą piracką. Od niedawna mówi się o tym jako o podatku od smartfonów. W zasadzie każda ta potoczna nazwa jest mniej lub bardziej myląca. Opłata reprograficzna po pierwsze jest opłatą nie tylko za czyste nośniki, ale również za sprzęt elektroniczny, który może służyć do kopiowania, przede wszystkim do kopiowania na własny użytek. No ale właśnie, bardzo często pojawia się pytanie, dlaczego w ogóle mamy płacić za kopiowanie na własny użytek. I tutaj postanowiłem skonsultować się właśnie z panią rzecznik z jednej z organizacji zbiorowego zarządzania, jaką jest ZAiKS.
Od dziewięćdziesiątego czwartego roku jest zapis w polskiej ustawie o prawie autorskim, który mówi o tym, że kopiowanie utworów na własny użytek jest możliwe dzięki temu, że twórcy dostają adekwatną rekompensatę.
Przez ostatnie kilka lat organizacje zbiorowego zarządzania, które reprezentują artystów na różnych polach eksploatacji majątkowych praw autorskich, wnosiła o zaktualizowanie listy czystych nośników i urządzeń reprograficznych. Technologia, jak wiemy, idzie do przodu, a prawo, jak zwykle, jest z tyłu. Opłata reprograficzna nie jest niczym nowym, ale może Was zadziwić, za co w tym momencie jest pobierana. Aktualnie na liście nośników i urządzeń widnieją na przykład kasety magnetofonowe. Tutaj mam kasetę magnetofonową wyprodukowaną we Francji w dwa tysiące osiemnastym roku, jednak do tego dwa tysiące osiemnastego roku w zasadzie nie było żadnego producenta kaset, kaset magnetofonowych przez wiele lat. Obecnie jest dwóch producentów kaset magnetofonowych, no ale właśnie, dalej musimy płacić opłatę reprograficzną przy zakupie kasety magnetofonowej, również przy zakupie magnetofonu, mimo że żaden z producentów sprzętu elektronicznego takiego sprzętu już nie produkuje, przynajmniej nie produkuje na rynek europejski. Oczywiście płyty kompaktowe, czyli płyty C D, których, no właśnie, z których dalej wiele osób korzysta, na przykład do archiwizowania jakichś swoich danych, no ale coraz rzadziej widzimy już na przykład stację płyt C D w nowych komputerach czy w laptopach, bo po prostu jest duża, nieporęczna, a i tak korzystamy najczęściej z pamięci przenośnych albo po prostu z dysków zewnętrznych. Na liście znajdują się również kasety D A T, czyli cyfrowa wersja kaset magnetofonowych. Tak szczerze powiem, że nie kojarzę żadnego producenta, który dalej by produkował taki, taki nośnik. Niezwykle ciekawy, nie powiem, że nie. Na liście znajduje się również kaseta V H S. Nie wiem, czy widzieliście ostatnio coś takiego w sklepie, oraz na przykład minidisc. Bardzo interesujący nośnik, nośnik magnetooptyczny, no ale bardzo krótko będący na rynku i nigdy jakby nie zdobył tak dużej popularności jak płyta C D czy kaseta magnetofonowa. Opłata reprograficzna naliczana jest od ceny końcowej produktu i wynosi w zależności od urządzenia lub nośnika od zero przecinek siedem, od siedemnastu setnych procenta do trzech procent i ta najwyższa opłata jest najczęściej ponoszona przy nośnikach, po prostu przy tanich, tanich nośnikach. Zgodnie z rozporządzeniem, na, na podstawie którego ta, ta opłata funkcjonuje, tę opłatę ponosi producent lub importer sprzętu lub nośnika, co nie oznacza jednak, że ten podmiot nie może przenieść jej na klienta końcowego, czyli po prostu na nas. I o ile trzy procent od kosztującej powiedzmy złotówkę płyty kompaktowej nie jest kwotą, kwotą zauważalną, to przy cenach sprzętu powyżej tysiąca złotych kwota może być już faktycznie odczuwalna. Aktualizacja listy nośników zakłada rozszerzenie jej o smartfony, tablety i smart T V, a więc są to urządzenia, które często kosztują grubo powyżej tysiąca złotych. Jednak kwestia tego, kto finalnie poniesie koszty opłaty reprograficznej za telefony, tablety i smart T V, wcale nie jest taka prosta. Rynek elektroniki rządzi się własnymi prawami, te prawa są dziwne, często niezrozumiałe. A w dyskusji podnoszone jest zdanie, że taka opłata jednak funkcjonuje we wszystkich europejskich krajach. My jesteśmy w zasadzie jedynym krajem w Europie, który takiej opłaty od tych urządzeń nie pobiera. I tutaj chciałem właśnie zestawić zdania obu stron jakby tej, tej narracji, tak, żeby pokazać Wam właśnie, co sądzi strona zarówno popierająca zaktualizowanie listy czystych nośników oraz urządzeń reprograficznych, jak i strona, która temu się sprzeciwia. I tutaj poprosiłem o zabranie zdania przedstawicieli Stowarzyszenia Stop ACTA dwa, które sprzeciwia się właśnie zaktualizowaniu opłaty reprograficznej, a następnie pani, którą już poprzednio słyszeliście, czyli pani rzecznik ZAiKS.
Telefon, który nawet jeżeli on jest droższy, płaciliśmy za jakiś telefon, a nie wiem, markowy telefon jakiejś tam firmy, płaci, czy tam flagowy telefon jakiejś tam firmy płaciliśmy, nie wiem, dwa tysiące trzy lata temu, teraz płacimy cztery tysiące, to tak naprawdę patrząc na to, czym jest ten telefon, jakie ma parametry, to, to, to tak naprawdę tele, te elektronika zawsze taniała, odkąd tak naprawdę istnieje. Więc trudno tutaj mówić, że jakby wprost, wprost cena na metce będzie wyższa, bo to nie wiemy i, i tego, tego tak naprawdę nie jesteśmy w stanie wprost powiedzieć, bo elektronika tanieje, natomiast być może staniałaby dużo bardziej, gdyby producent czy dystrybutor czy importer nie musiał doliczyć tej dopłaty, nie? Czyli powiedzmy telefon kosztuje jakiś teraz tysiąc pięćset złotych, mógłby kosztować za pół roku tysiąc złotych, a będzie kosztował tysiąc czterysta czy tysiąc trzysta, nie? Więc Więc, więc to, to są tego typu różnice. Teoretycznie będzie tańszy, natomiast tak naprawdę my i tak za to zapłacimy, a moglibyśmy zapłacić mniej.
Z doświadczenia, wieloletniego doświadczenia w Europie, gdzie opłatą są objęte także najnowocześniejsze mobilne urządzenia, takie jak smartfony, tablety, wynika, że ceny nie wzrosły, gdyż ceny są po prostu wynikiem gry rynkowej i zabiegów też walki o konsumenta. Natomiast ten argument ogromnych podwyżek, które rzekomo miałyby się pojawić po wprowadzeniu opłaty, no nie, nie znalazł odbicia w doświadczeniu innych krajów europejskich i w zasadzie nie wiadomo, dlaczego importerzy i producenci sprzętu elektronicznego mieliby w Polsce działać według innych zasad w stosunku do tego, co robią w krajach sąsiednich, chociażby na Węgrzech, w Niemczech. W większości krajów europejskich ta opłata funkcjonuje i najnowocześniejsze sprzęty są objęte nią od dawna.
Materiał ten nagrałem, żeby wyjaśnić pewne nieścisłości, które są, się pojawiają w sprawie opłaty reprograficznej w internecie. Nie chcę mówić Wam, co macie myśleć o zaktualizowaniu tej opłaty, ale mam nadzieję, że ten krótki film pozwoli Wam spojrzeć szerzej na to zagadnienie i wyrobić sobie zdanie, które nie będzie oparte tylko i wyłącznie o nagłówki artykułów. Także dajcie znać w komentarzach, co myślicie o opłacie reprograficznej. No i na dzisiaj to wszystko. Dzięki za dźwięki, do usłyszenia, cześć.